Cześć, z tej strony Krycha. W poprzednim filmie pokazałem Wam, jak wygląda międzykontynentalne połączenie smaków Meksyku oraz Turcji. Zapytałem Was wtedy, co sądzicie o kebabie z nachosami. Pojawiło się dużo bardzo fajnych, ciekawych komentarzy, które opublikuję na koniec tego filmu na ekranie końcowym. Dlatego warto zostać z nami do samego końca, żeby sprawdzić, czy akurat Twój komentarz został wyróżniony. A ja tymczasem zabieram Was do lewobrzeżnej części Torunia, na ulicę Łódzką 18, gdzie wspólnie odwiedzimy lokal Planeta Kebab, który serwuje prawdopodobnie najlepszego kebaba właśnie w Toruniu. Czy tak będzie? Tego dowiecie się w tym materiale. A Ty, mój drogi widzu, który jeszcze mnie nie subskrybujesz, masz szansę to zrobić, klikając w przycisk subskrybuj, a następnie w symbol dzwoneczka po to, aby przychodziły Ci powiadomienia o naszych fajnych kebabowych wyprawach. Mile widziana łapka w górę, jak również komentarz, jaki rodzaj mięsa jest Waszym ulubionym. Baranina, wołowina, kurczak, a może mieszane. Najlepsze komentarze wybiorę i opublikuję na następnym filmie. A my już teraz bez zbędnego gadania przenosimy się. Planeta Kebab, Lewobrzeże, Toruń. Moi drodzy, dotarliśmy już na miejsce Planeta Kebab Lewobrzeże, ulica Łódzka 18 w Toruniu. Jesteśmy z naszym zamówieniem, czyli dwa razy kebab w bułce, który kosztował nas 13 zł. Ja wybrałem sobie klasycznego z wołowiną i sosem mieszanym, a Łuki...
To samo, tylko sos czosnkowy.
Co nas zaskoczyło? Przede wszystkim wielka możliwość personalizacji swojego kebaba na właśnie takiej specjalnie przygotowanej przez lokal karcie, gdzie możemy sobie wybrać, jak to będzie wszystko wyglądało.
Fajna opcja, tego nie widziałem nigdzie jeszcze.
13 zł kosztuje standardowa wielkość. Mamy również możliwość wyboru naprawdę porządnej 32-centymetrowej bestii, która no, powinna już nasycić niejednego głodomora. Czas najwyższy przejść do oceny wizualnej. Wizualnie prezentuje się to bardzo ładnie.
Pięknie, bo w ogóle dużo mięsa jest, to na plus.
Tak, mięso tutaj razem z świeżymi, bardzo świeżymi warzywami prezentuje się okazale. W środku w lokalu było bardzo czysto i bardzo dużo klientów.
Bardzo dużo ludzi, ale też tak klimatycznie, fajne miejsce.
Ale kebab jest tutaj najważniejszy. Najpierw spróbujemy mięsa.
Mięso, tak jest.
Wołowina. Wołowina z indyczką, tak?
No, mięso jest w miarę okej jak na kulę mocy, ale trochę zasłone.
Dla Ciebie osobiście.
Dla mnie osobiście troszkę zasłone.
Dla mnie, powiem Wam szczerze, jedna z takich bardziej delikatnych odmian tej wołowiny, które miałem przyjemność jeść w lokalach.
Nie no, to na pewno jest fajna, tylko mówię, dla mnie lekko zasłona osobiście.
Jest fajna. Mhm. Dla mnie jest odpowiednia w smaku. Znaczy, ja lubię takie wyraziste. Nie jest to cudo nabijane na kij własnoręcznie, ale jest bardzo przyzwoite. Mamy tutaj wołowinę, troszeczkę indyczki. Wiadomo, żeby to było odpowiednio tłuste, nie za suche.
I to jest soczyste. To mięso jest soczyste. Powiem wam naprawdę, mięso jest soczyste. Fajnie się je, bardzo przyjemnie.
Powiem ci tak, to nie chodzi o to, że one jest zasłone, jest po prostu lekko słone, jest okej.
Warzywa. Czerwona kapusta, sałata. Mamy również tutaj pomidora, widoczny na samym wierzchu. Posmakujmy warzyw.
Ale widzę, jest też ogórek pokrojony.
Tak, jest ogórek. Sprawdźmy, warzywa mega świeżo wyglądały. Bardzo ładnie to się prezentowało, jeżeli chodzi o taki aspekt wizualny, a jak w smaku. Bardzo świeżo. I to są chyba jedne z najświeższych surówek, jakie jadłem. Mam wrażenie, że one są po prostu świeżo skrojone.
No wiosennie się zrobiło, naprawdę.
Tak, tak jest tutaj przyjemnie, jeżeli chodzi o te surówy, bo są bardzo, ale to jeszcze raz podkreślam, bardzo świeże.
I takie surówki powinny być w kebabach wegetariańskich.
Uwaga, test całości. Czy obroni się, jak będzie smakował, jak sosy.
Czyli najważniejsze, całość.
Najważniejsze, naprawdę mięso na fulla. I to mi się podoba, na samej górze.
Tak.
Tak, oczywiście. Lecimy. Jakby tak smakowały w każdej kebabowni kule mocy, to kebab to by był wykwintnym daniem restauracyjnym. Uwierzcie mi, pod tym względem tutaj smakowym całokształt prezentuje się bardzo dobrze. Jestem pozytywnie zaskoczony. Znam smak Planety Kebab, ale tu mam wrażenie, że smakuje mi troszeczkę lepiej.
Powiem ci tak, ja jestem osobiście tym zaskoczony, no bo jednak kebab by się spodziewał bardziej czegoś takiego typowego, zwykła bułka, mięso. Pozytywne zaskoczenie, wszystko świeże i te mięso, nie? Po prostu na kule mocy to jestem naprawdę zdziwiony.
No zobacz, im dalej konsumujesz, tym jako całokształt coraz lepiej.
Tym coraz lepiej.
Ostry sos, powiem wam szczerze, delikatny, nieagresywny, ale jednak ta nutka pikantności zostaje. Czosnek twoim zdaniem jak?
Czosnek bardzo fajny, ale ogólnie jeśli chodzi o sosy, naprawdę fajne, bo nie są jakieś mega rzadkie, nie ciekną, bułka też fajnie.
Tak. Nie przecieka, nie rozwala się to.
Nie rozwala się bułka, sosy fajne. Jestem bardzo i to bardzo pozytywnie zaskoczony.
Jeden z lepszych kebabów, jakie jadłem.
Pod względem kuli mocy?
Tak, to najlepszy, najlepszy.
To najlepsze dla mnie.
Na sam koniec zobaczcie.
Nic nie cieknie zupełnie.
Nic nie cieknie, bułka nie przecieka. I to jest plus, bo rzadko się zdarza. Przeważnie kebaby przeciekały po czasie.
Przeciekały, bułka się rozpadała, a tu nie.
Tak. Tu nie, zobaczcie, to jest wszystko fajne, chrupiące, takie odpowiednio twarde. Całość jako całokształt tego zamówienia naprawdę będzie ładna ocena, będzie dobry, to będzie dobra ocena, nie ma co ukrywać. Moi drodzy, czas na krótkie podsumowanie naszej wizyty w Planecie Lewobrzeże w Toruniu. No niesamowita możliwość personalizacji swojego zamówienia na specjalnej karcie jest niewątpliwym plusem. I jak, Szymon, smakowało?
Powiem ci, jestem zdziwiony, że tyle można wycisnąć ze zwykłej kuli mocy. To po prostu wycisnęli dużo więcej niż to było możliwe. Naprawdę jestem mega pozytywnie zaskoczony.
Tak, muszę wam powiedzieć, że to mięso zaskoczyło mnie pozytywnie i całokształt tego zamówienia, no te surówki to były tak świeże, że już chyba świeższych się nie dało. Gdyby jeszcze dołożyć to rzemieślnicze mięso, to by była topka topki Polski.
To już po prostu, wiesz, wysoki poziom.
Tak, to by była topka topki. Ale jest i tak naprawdę pod względem możliwości personalizacji jest niesamowicie.
Miejsce godne polecenia. Miejsce, które warto polecić wszystkim. Tak więc tutaj lokale mogą przyjeżdżać i uczyć się, jak powinno się robić kebab. Tak więc ja jakbym miał wystawić ocenę, to wystawiam takie mocne 7 na 10.
Powiem ci, 7,5 będzie dla mnie po prostu ok.
A my teraz zapraszamy naszych widzów na naszą wielką grupę.
Bojownicy Krychy.
11 tysięcy ludzi jest razem z nami, recenzujemy tam właśnie takie lokale jak ten. No i oczywiście nasz wspólny Instagram mrkryha. Dzięki niemu wszystko wiecie pierwszy.
Pierwsi.
Warto zaobserwować naszego Insta. A dzisiaj było smacznie. No i te napoje jeszcze raz pokażę. Między innymi cola ze szklanej butelki prosto z Niemiec. Dużo fajnych takich napojów. Ja to szanuję, bo takie coś spróbować w lokalu rzadko się zdarza. Naprawdę, uwierzcie.
Większość osób ma zwykłe, standardowe napoje, a tu można fajnie spróbować sobie.
Tak, dokładnie. Jest dużo egzotycznych rzeczy. Wpadajcie, jeżeli chcecie. To jest moje polecenie. Planeta Lewobrzeże była ok, good, good. Pani Gosia by tak zrobiła.
Good, good!
Good, good, trzymajcie się, pa!
Siema!
Ekran końcowy, czas na najlepsze komentarze z poprzedniego filmu. Test, jak smakuje kebab z nachosami Bafra Kebab. Zapytałem was wtedy, co sądzicie o kebabie z nachosami. Niberboy. Zawsze biorę dwa rodzaje mięsa, żeby mieć pewność, że co najmniej dwa zwierzęta musiały być zabite, żebym se zjadł. Oż ty brutalu jeden. Sergeant, kebab z nachosami? Ale Meksyk. Grapefruit, nie no, ten widz by lepiej w kebabie smakował niż co wy jecie, bo jest taki egzotyczny i wiecie, mnie tak leciutko w górnej wardze i tyle. Aha. Marcin Suchodolski. No dzień dobry, ogółem kebab jest ok, Konon też dostał, czyli kebab Boży musiał mu smakować. Suny One Line, przestań chlać parówo, bo widać po tobie. Problem w tym, że nie wiem, kiedy ostatnio raz wypiłem piwo. Piotr Wojdyła. Mnie ciekawi, jakby ten wynalazek wyszedł z lepszym mięsem i dobrze przyrządzonym plackiem. Mi się wydaje, że powinien zaspokoić gusta kulinarne przeciętnego Kowalskiego. Zaraz. Co tutaj robi ten McDonald's? Dosyć już tego. Tak więc dziękuję, moi drodzy, za uważne oglądanie do końca. Bardzo mi miło, że zostałeś ze mną aż do tego momentu. Nad tym ekranikiem przycisk do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Po boku dwie poprzednie produkcje. Zapraszam serdecznie. Będzie fajnie, jeżeli zajrzysz, co jeszcze tam ciekawego robimy. Playlista z kebabem również wyskoczyła Wam wcześniej w miejscu, gdzie możecie zawsze zobaczyć karty wyskakujące. Znaczy, które wyskoczyły. Dobra, a teraz trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam, pa!